Witajcie ponownie w mojej kuchni. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić dwie przekąski. Obie będą miały ten sam podstawowy składnik, jedynie będą się różniły tym, że jedne będzie z jednego produktu, a drugie będzie z drugiego produktu. Jak będziecie w Irlandii, często w różnego typu fast foodach będziecie mogli spotkać jedzenie, gdzie w nazwie będzie batter. To znaczy, batter znaczy ciasto. I mogą to być butter sausage, będzie tu albo tu. Będzie to butterfish, albo tu, albo tu będzie zdjęcie. A ja chciałbym Wam dzisiaj pokazać znane w Polsce krążki cebulowe oraz plasterki ziemniaka, również właśnie w cieście. W Irlandii batter jest bardzo popularny. Można spotkać również różnego typu warzywa, można spotkać na przykład krewetki w cieście. To, co się da smażyć w głębokim tłuszczu i można zamoczyć w cieście, na pewno to będzie w jadłospisie fast foodów. Więc co? Zainteresowani? Zapraszam. Do przygotowania samego ciasta będziemy potrzebowali około 150 gram mąki, łyżeczkę proszku do pieczenia, 1/3, 1/2 soli, jedno jajko, około 200 ml wody. Ja tutaj podaję jako 200 ml, bo to wszystko zależy, jaka jest mąka. Jedna mąka wciąga mocniej, druga mniej, więc to może być od 180 nawet do 220. Mąkę do oprószenia oraz paprykę słodką jako po prostu kolorant. Jeżeli chcecie, możecie dodać sprawdzonego barwnika spożywczego, możecie dodać również kilka kropli na przykład soku z buraka, wtedy on będzie miał taki bardziej czerwonawy kolor. No i oprócz tego, wiadomo, jeżeli trzeba, to trzeba na krążki cebulę, a na skalapsy trzeba ziemniaki. Ja to cebulę i ziemniaki podaję w małych ilościach, bo chciałbym wam tylko pokazać, jak to się robi, a wyjdzie z tego dosyć sporo. Chciałbym jeszcze nadmienić, że woda, jajko, żeby były w tej samej temperaturze, wtedy lepiej się wyrobi ciasto. Cebulę już pokroiłem mniej więcej na takie półcentymetrowe paseczki i porozdzielałem na pojedyncze krążki. Zaś ziemniaki pokroiłem na takie 2-3 mm paseczki. Robimy ciasto. Wrzucamy mąkę.
Sól, proszek do pieczenia. Wbijamy jajko. Wsypujemy paprykę i pomału dolewamy wodę. Najpierw połowę i resztę. Ciasto ma mieć gęstość, no nie wiem, jak to nazwać, trochę gęstszego niż na naleśniki. Oczywiście ja jak to ja, zapomniałem o jednym z ważniejszych składników. Chodzi o olej do smażenia na głębokim tłuszczu. W moim przypadku jest to zwykły, najzwyklejszy olej. Gdy olej już jest dobrze nagrzany, pamiętajcie, żeby on nie był naprawdę bardzo, bardzo gorący, z tego względu, że ciasto szybko się opiecze, a w środku wszystko jeszcze będzie surowe. Więc gdy olej jest dobrze nagrzany, delikatnie oprószamy w mące, obtaczamy w cieście i wrzucamy na olej. O, mniej więcej to tak ma wyglądać. Teraz może krążek. Olej też nie może być za zimny, ze względu na to, że wtedy ciasto wciągnie bardzo dużo mąki. Bardzo dużo tłuszczu, przepraszam. Mniej więcej, gdy będzie taki kolor, to znaczy, że są już gotowe. U mnie jest takie kropeczki widać w cieście. Ja mam mąkę pełnoziarnistą, z przemiału pełnoziarnistego, więc są te kropeczki, bo nie są otręby oddzielone. W którymś filmiku powiedziałem, że jestem ukrytą opcją, już za dzieciństwa byłem chyba ukrytą opcją irlandzką. Dlaczego? Tutaj, będąc w fast foodzie, oprócz soli, będą się również was pytali, Czy dodać również octu. Ocet w Irlandii jest bardzo popularny, dodaje się go do frytek, do produktów właśnie takich z batterem, no prawie że do wszystkiego, a najczęściej jest to ocet nie taki nasz spirytusowy typowo, tylko ocet maltowy. Ja uwielbiam, po prostu uwielbiam te produkty, uwielbiam frytki z octem. Zresztą w sklepach tutaj można spotkać Pringlesy, Salt and Vinegar, czy chociażby Cocktail Prawns. To są Pringlesy, które są super kwaśne. Po przekrojeniu krążki cebulowe wyglądają w ten sposób, zaś ziemniaczki wyglądają w ten sposób. Smakują z każdym dipem, czy to będzie sweet chili sauce, czy to będzie coś bardziej ostrego, czy też bardziej kwaśnego. Dla mnie najlepiej to smakuje z sosem czosnkowym, ewentualnie, tak jak mówiłem, delikatnie posolić i dodać, skropić po prostu tym właśnie octem. To nie jest żaden program sponsorowany. A żeby wam udowodnić, że jednak tak jem. Chrupiące, delikatne i przepyszne. Ja się z wami już żegnam. Mam tu sporą porcję do zjedzenia. Jeżeli się spodobał przepis, polubcie, dajcie komentarz. Wiem, że to jest bardzo niezdrowe, ale od czasu do czasu trzeba i takie coś zjeść. I oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, bo to mi bardzo pomaga w rozwoju. Trzymajcie się cieplutko, cześć, do następnego filmu.